Panie i panowie, z Daniel Gramy na Maxa z tej strony i witam was w kolejnym odcinku Indie Grania. I tym razem sobie rzucimy okiem na produkcję Primal Carnage, czyli dinozaury kontra ludzie w rozgrywce sieciowej. Jest to produkcja studia Lukewarm Media. Przy czym od razu powiem, że miałem lekkie problemy z zakwalifikowaniem tego materiału do serii Indie Granie właśnie, ponieważ sami twórcy i też media i tak dalej opisują tą grę jako grę niezależną indie, chociaż jakieś tam studio, jakieś tam wydawnictwo pomagało tę grę wydawać, ale była tylko pomoc, no taka jakby, żeby twórcy się wybili i tak dalej, a nie była to wielka pomoc finansowa, więc myślę, że no, łapie się jeszcze w kategorii gier indie. No ale o co chodzi? Jak już powiedziałem, jest to gra sieciowa, więc tryb wieloosobowy jest tu najważniejszy. Jak widzicie, nie ma nawet żadnej opcji single player ani nic takiego. Możemy tylko wyszukać serwery, dołączyć się na szybko do jakiegoś meczu albo sami stworzyć mecz. No i co zrobimy? Wejdziemy sobie do gry. Po prostu. Grę tą mam już od jakiegoś czasu. Kupiłem ją na świątecznej wyprzedaży na Steamie. Ona już nie jest super świeża, bo zadebiutowała jesienią zeszłego roku. Ale całkiem mi się spodobała. No i istotne jest też to, znaczy istotne, chciałem zwrócić na tę grę właśnie uwagę, bo gra w nią trochę mało osób, trochę za mało jak na mój gust. Sami widzicie, no to są wszystkie serwery, jakie udało się wyszukać w tym momencie. Łączna ilość graczy grających w tej chwili to no około 100, trochę ponad 100, więc nie jest to super jakiś rekord. No ale nic, mamy tylko jeden serwer właściwie z odpowiednim pingiem, na którym są gracze, więc do tego serwera dołączymy. No i pokażę wam, jak wygląda rozgrywka w tej naprawdę ciekawej produkcji. Ciekawy z samego, no już przez ten fakt, że nie jest to tradycyjny taki no, multiplayerowy shooter, ponieważ jedna ze stron walki to dinozaury, więc no, co może być ciekawszego, prawda? Oczywiście od razu skojarzenia z Jurassic Parkiem. Skojarzenia jak najbardziej oczywiste. Tu na razie możemy obserwować akcję. Widzimy, co się dzieje. Ciekawe, w jakiej drużynie jesteśmy. Jesteśmy ludźmi, okej, dobra. Mamy do wyboru parę klas. Komando z karabinem i z wyrzutnią granatów. Pathfinder, który ma flary oślepiające i shotguna. Pyro, miotacz ognia. Gościuwa ze snajperką i z jakimiś tam usypiającymi czy osłabiającymi strzałkami. I Trapper, który łapie dinozaury te mniejsze w siatki, więc no, zagramy sobie tym kolesiem.
Bo też nie gram w tę grę pierwszy raz. Już trochę pograłem, bo jest to gra sieciowa, więc... O kurde. Atakuje nas teraz dinozaur, który oślepia, plując takim jadem. No i już umarliśmy. No, jak widzicie, <laughs> można tu ginąć bardzo szybko. Dlatego drużyna ludzi zawsze musi trzymać się razem, no bo dinozaury zabijają bardzo szybko. Właściwie niektóre klasy, szczególnie te raptory, takie mniejsze, są bardzo szybkie i trudno je zauważyć, bo poruszają się sprawnie i zwinnie. Mogą się ukrywać w krzakach i tak dalej. A kiedy użyją specjalnego ataku, no to praktycznie nie żyjemy od razu. Ale trochę wam poopowiadam o dinozaurach, jak zagramy dinozaurami. Może zaraz po prostu zmienimy drużynę. Tak, wspomniałem już, że w grę gra no nie za dużo osób. Ucieka nam jakiś... Giń. No nic. Ale też ta gra nie jest jakby pozbawiona problemów, co może trochę odstrasza niektórych. No giń, giń. Okej, nie żyje. Tak, co ja zacząłem mówić, że gra nie jest pozbawiona problemów, ponieważ są problemy trochę z kodem sieciowym. No, lagi wkradają się nawet na tych serwerach, na których teoretycznie nie powinniśmy ich mieć. Po prostu tu mi wskazywało, że ping będzie w okolicach 50-60. Ale jednak zdarzają się po prostu lagi. Ale nie są one jakieś specjalnie straszne. Ups. No, czas jak jesteśmy sami, to lepiej nie zwracać na siebie uwagi dinozaurów. Z oczywistych względów. Pomożemy ubić tego kolesia. Tak, drużyna ludzi musi naprawdę być zgrana, żeby coś zdziałać. Pterodaktyl. Znaczy to nie jest pterodaktyl, ale jakiś tam inny latający. Nie można nawet na chwilę tutaj przestać się rozglądać, bo... Ach. Okej, mieliśmy punkty za asystę. Trochę dużo osób i trochę chaos jest przez to, że taka no, całkiem duża ilość osób grają naraz. Ale no nic innego wyboru serwerów nie mamy. Tak widzicie, piękny przykład fajnych animacji. No kurde. Znowu jesteśmy oślepieni, uciekamy stąd.
No uda nam się go zabić czy nie? No ach, to jest specjalny atak raptora, jak widzicie, właśnie mnie... Da, właśnie mnie zabili. Zmienimy może klasę i zagramy sobie komando. Wyrzutnia granatów jest dobra na duże dinozaury oczywiście. Tylko trudno z niej trafić niestety. Nie ma tu w ogóle opcji przybliżania widoku. Bo prawy przycisk myszy to jest właśnie granat. Kurde, trochę gracze tu nie wiedzą, co robią, znaczy przynajmniej ci zawodnicy w drużynie ludzi. Nie powinni rzucać flary sam swojej drużynie pod nogi. No, udało mi się ubić, proszę bardzo. Raptora. Nie mam pojęcia czemu raptory mają czapki. Cylindry, no dobra, nieważne. Sprawdzałem w opcjach, nie mam pojęcia, jak je wyłączyć, czy w ogóle da się je wyłączyć, nie wiem. Powinniśmy się skupiać na dużych dinozaurach, ale niestety moja drużyna troszkę jest rozproszona. Tam ktoś sobie biega, jeśli biegasz sam poza ogrodzeniem gdzieś w dżungli, to nie masz szans na przeżycie. W ogóle nic nie widzę i pewnie umrę. Tak jest, no bo... Ach, no być atakowanym przez 3 raptory raczej trudno wytrzymać, prawda? Może teraz zmienimy jeszcze raz klasę i zagramy snajperem, której tej pani drugą bronią jest coś takiego. No, proszę bardzo, zniknął zupełnie, to był znowu lag. A, więc niestety twórcy muszą popracować, żeby przyciągnąć nowych graczy nad kodem sieciowym i załatać wszystkie... <laughs> To było piękne. Wystrzeliłem jak z procy. Może jeszcze raz zmienimy klasę, bo tu snajperką nie ma się co bawić. Jest za duży tłok na mapie. Ale no dobra, więc tak, jest troszkę bugów i błędów i tak dalej. Ale same założenia i to, jak są zaprojektowane klasy, to jest bardzo fajne. Moim skromnym zdaniem. No, zostaliśmy pokonani, więc zaraz będzie nowa runda i będziemy grać dinozaurami, więc pokażę wam klasy dinozaurów. No, jak już mówiłem, sama rozgrywka, pomysł na nią jest bardzo ciekawy i szkoda, że pod względem technicznym twórcom nie udało się, no, stworzyć czegoś po prostu bardziej dopracowanego. No, więc mamy dinozaury. 5 klas, tak samo jak klasy ludzi. Pteranodon, czyli latający dinozaur. Moja ulubiona klasa, jeżeli chodzi o dinozaury. Mały raptor, nowa raptor. To jest ten plujący, który oślepia wrogów. T-Rex, czyli tylko jeden gracz może być T-Rexem. Największy oczywiście. I Carnotaurus, kimkolwiek jest, on potrafi szarżować na wrogów i wybijać ich w powietrze i tak dalej. Ale my sobie zagramy na razie przynajmniej latającym dinozaurem.
No właśnie, i sobie latamy. Wciskając Q używamy, jak to się <laughs> mówi, okrzyku, nie, nie okrzyku, wrzasku, fali dźwiękowej, czegokolwiek. Wykrywamy w każdym razie wrogów, wciskając Q. Rycząc, o, tak jest, uciekło mi słowo. Używając ryku naszego dinozaura. Każdy dinozaur ma, właśnie może ryczeć i są różne efekty tego. A najfajniejsze w tej klasie jest to, co mam nadzieję zaraz uda mi się zrobić. Nie, nie uda mi się, bo mnie zauważyli. Chodzi mi mianowicie o to, że podstawowy atak tej klasy, którą mam teraz, to chwycenie człowieka i no i po prostu upuszczenie go później z dużej wysokości. Nie, nie mogę, straszne są lagi, jak widzicie. Skoki, animacji i tak dalej. Nie uda mi się wiele zrobić chyba. Zaraz może zmienimy klasę na jakąś wymagającą mniej. No i znowu mi się nie udało. O, widzicie, T-Rex właśnie pożera jakiegoś kolesia. To fajnie wygląda finisher tej właśnie klasy. Chociaż widzę dwa T-Rexy na mapie, więc coś się zmieniło chyba. Może dla takiej dużej ilości graczy faktycznie nie ma takich ograniczeń. Tam jest jakiś człowieczek. Ach, nie udało mi się niestety. Złapał mnie w siatkę, widzicie teraz, no więc nie mogę dużo zrobić. To jest dla mnie praktycznie śmierć natychmiastowa. Są też pewne błędy graficzne, zdarzają się, nachodzenie na siebie różnych modeli i tak dalej, ale one nie przeszkadzają za bardzo. Tak, udało mi się pięknie, to chciałem wam pokazać. Ach, niestety. Strzelono do mnie, więc upuściłem tego kolesia. No właśnie, ale możemy po prostu porywać ludzi, potem upuścić ich do wody. I tak w ten sposób zdobywamy fragi. Możemy też atakować normalnie tą klasą, ale to nie jest zbytnio opłacalne, bo nie jest najsilniejsza. Dobra, zmienimy sobie teraz klasę, weźmiemy Nowa Raptora. W cylindrze, nie mam pojęcia czemu. On jest bardzo mało odporny, więc trudno cokolwiek zrobić, kiedy, no właśnie, kiedy już ktoś nas zauważy. Dlaczego trzeba się skradać? Przytrzymując kontrol wchodzimy w taki tryb właśnie skradania się. Prawym przyciskiem skaczemy na przeciwnika i wykonujemy takie jakby... To nie jest finisher, bo nie zabija od razu, chyba że ktoś ma połowę zdrowia. No właśnie, widzieliście, kolega zrobił coś takiego.
No nic, asysta, udało się. Strasznie dużo, za dużo graczy moim zdaniem. Powinno być ograniczenie trochę większe, jeżeli chodzi o ilość graczy na serwerze. A, okej. Wybierzmy może dużego dinozaura, który też jest, wygląda... Nie mam pojęcia skąd, co to za skiny i dodatki. Ale mój ma rogi renifera i nos klauna, spoko, super. No właśnie, szarża. Machamy ogonem prawym przyciskiem myszy, to jest trochę nieintuicyjne atakowanie tą klasą akurat. Trudno jest w ogóle ugryźć kogoś. Z tej kamery przynajmniej, a innej za bardzo, inne nie są wygodne. Udało nam się zagrać T-Rexem, więc bo ostatnia klasa, jaką wam pokażę. No właśnie, to jest jego znowu lag, czy jakieś dziwne skoki animacji. Naprawdę nie uprzyjemniają rozgrywki. W sumie no, wyrażałem jakby żal, że tak mało graczy w to gra. Widzicie, fajnie zjadam sobie osobę. To świetnie wygląda. No, siatka na ryju. Niedobrze. No, w każdym razie nie trudno się dziwić, że ludzie nie chcą grać w produkt niedopracowany. No. Więc szkoda, że twórcy... No, udało mi się kogoś jeszcze zabić, że twórcy nie pracują trochę. No, to już od premiery minęły 2 miesiące chyba ponad nawet, więc po prostu szkoda, że nie poprawili takich błędów, jeżeli chodzi o kod sieciowy gry, która praktycznie jest grą sieciową i tylko wyłącznie polega na multi. No to coś jest nie tak, no. Ale jeżeli kiedyś będzie jakaś steamowa promocja czy coś takiego i ta gra będzie do dorwania za jakieś 5 euro, no to chyba bym wam polecił, no bo nie ma innej takiej gry praktycznie, w której możemy zapolować sobie raptorem na człowieka, więc no. Dlatego właśnie chciałem wam ją pokazać. Mimo tych wszystkich jej błędów technicznych, no niestety, które występują. No, ale to by było chyba na tyle i będę już kończył. Oślepię tylko paru gości. Tak jest, udało mi się zabić jednego. No i umarłem. No i będę już kończył ten materiał. To było Primal Carnage, czyli niedopracowana niestety pod względem technicznym gra o bardzo fajnych założeniach. Mam nadzieję, że twórcy wprowadzą w końcu jakieś poprawki do kodu sieciowego w patchach, a także do problemów z animacjami i tak dalej. No ale nie rzuciliśmy sobie na tą grę okiem.
Piszcie, czy sam pomysł na taką grę wam się podoba. A może graliście w nią, zdarzyło wam się, też wyrażajcie opinię. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnym materiale.